Czy w dzieciństwie wmówiono ci, że musisz nosić okulary przeciwsłoneczne i smarować się kremem z filtrem? Oczywiście, że tak. Wmawiano nam wszystkim, że słońce szkodzi, a tymczasem jednym z najlepszych lekarstw, jakie możesz podarować swojemu ciału, to właśnie kontakt ze słońcem. Istnieje nawet taka praktyka, nie wiem, czy ją znasz, praktyka nazywa się sun gazing, czyli wpatrywanie się w słońce tuż po wschodzie lub też krótko przed zachodem słońca. A czy wiesz, że słońce stymuluje produkcję serotoniny, tak zwanego hormonu szczęścia, który poprawia nastrój, redukuje strach, czyli także depresję, lęki, a przy okazji obniża ciśnienie tętnicze. Serotonina wpływa też pozytywnie na Twoje jelita, na hormony, dodaje energii, pomaga w produkcji witaminy D, co jest tak ważne dla Twoich kości, a zwłaszcza dla dzieci, bo ich kości rosną. Więc wyjdź z domu, zrób sobie kąpiel słoneczną, połącz się z ziemią, chodź boso. Słońce, uziemianie, to wszystko masz za darmo. Ja robię to codziennie, przez cały rok, chodzę na spacery po prostu na boso. To rozładowuje dodatnie jony, co jest w dzisiejszych czasach tak ważne ze względu na 5G. A czy słyszałaś o tym, że kiedyś w wieku XX chorych pacjentów leczono słońcem? To były lata 20. i 50. Leczono ich w sanatoriach, bo to zabijało bakterie, a dziś wmawia się nam, że słońce powoduje raka skóry. Ale czy na pewno to słońce jest tym winowajcą, czy raczej krem z filtrem w połączeniu z wysoką temperaturą? Czy powinniśmy wrócić do tej naturalnej, uzdrawiającej metody, którą mamy zupełnie za darmo, jak słońce i chodzenie na boso? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz.